Nice.
Dobra, mamy to. Moi drodzy, nowa mapa w C S dwa. Nowa mapa Rooftops wchodzi na tryb skrzydłowego. Niestety jest to w tym momencie jedyna taka mapa, bo druga dostała, <laughs> została wyrzucona niestety przez kontrowersje związane z tym, co się chyba na niej znajdywało. No ale moi drodzy, A W P, A W P, do, nawet już powiedziałem, A W P Rooftops mi się kojarzy, że no w jeden sześć takie mapki były, no, by, było A W P Rooftops, ogólnie by, była mapka na wieżowcach właśnie taka. Była nawet taka, że były kładki pomiędzy wieżowcami, z tego co pamiętam.
Go.
Hello.
Where are you from?
Poland and you?
Friend.
Dobra.
Let's go. Throwing fire.
Tutaj Mołotow. Drzwi.
Grenade.
O. Spalili mnie. A, dwóch gości jest gdzieś tutaj. W paprykę dostał.
I'm defusing the bomb. Defusing.
Nice.
<laughs> Dobra, wyczekany. <laughs> Wyczekany gość. Udało się, udało się, żeby nie było. Dostał w paprykę i tyle, moi drodzy.
Right on.
Tym razem się udało. Tym razem myszka nie przeszkodziła. Wręcz pomogła. O, ale teraz nie mogę kupić. Nie mogę kupić. Ta myszka przeszkadza na takim zasadzie, że chyba, nie wiem, napięcie przeskakuje w tym, w tym komputerku.
Let's make this right as rain.
I powiem wam, że o, i nagle potrzebuję zużyć dużo więcej siły, żeby wykonać taki sam ruch. To tak jakby mi się samo D P I normalnie zmieniało, nie? I czułość.
Flashbang.
They are here? Two guys?
Yep. Yes. One door.
O, ale się kot wydarł.
Smoke.
Dobra, ten smoke chyba bardziej im pomógł niż mi. Chociaż przeszedłem na pozycję dzięki temu.
Boję się, że zaraz z pleców dostaniemy jakieś śmigło.
The time.
Behind you. Oh, nice try.
Sorry.
So close.
Sorry.
No problem. Mam jakiś młody zawodnik C S A tutaj gra zdecydowanie. Nie możemy podcinać mu skrzydeł.
Zero to hide.
Oj, niedobrze, niedobrze, widział mnie. Zgubiłem się, powiem wam, w tym smoku. Zgubiłem się w tym smoku. Za długo.
Go behind there. Okay.
Now we can play.
Remember, this isn't the killing house anymore.
Dobra, może ja sobie przejdę po prostu tą
Throwing fire.
lewą stroną. No, okej, kolega jednak to robi.
Laying down smoke.
O, nie mogę ruszyć, no. Ach. O, to jest najgorsze, nie możecie tą myszką ruszyć za fajdaną.
Grenade out.
Where are they? Oh. Jeden B S O. Fuck my life, no ile to jest szczęścia. Którędy oni przeszli? Kiedy oni tam byli? Że ten gość mi przeszedł po, pod celownik centralnie. Oni cały czas tam przechodzą. Dobra.
Come on, come on, chop chop.
Kurczę, on to samo robi teraz. Ma te, te same pomysły co ja. Dobra, nieważne.
Oh.
Lewą stroną w ogóle nie chodzą. They're planted. Planting. One more.
Najgorsze jest to, że to nasz umarł.
Nice.
No nie, nie zdefuję tego, moi drodzy. Ja myślałem, że to przeciwnik zginął, powiem wam tak powa- poważnie. Ja myślałem, że to przeciwnik dostał. zero, zero, cztery. zero, zero, cztery, nie mogę. A dwóch się udało śmignąć z, z tego skauta, by the way. Dobra, ej. Tak realnie, no, udało na, nam się dwóch chłopów śmignąć. Przypadkowo, przypadkowo trochę, ale jednak.
Grenade out.
A, spray osiemdziesiąt osiem. dwanaście bym mu zadał, dwanaście. Mm, próbujemy, okej.
Regret waking up this morning.
Nie wiem, jak wejść tutaj z tego C T tak naprawdę. Oni bardzo szybko wchodzą po prostu jak do siebie.
Throwing a grenade.
Dobra, czekam na razie tu. We have bomb. And FAMAS here.
Incendiary.
Nice.
There's no stopping us.
Thank you, thank you. Dobra, mamy rundę wygraną. Ostatnia runda teraz po C T. Spróbujmy coś, coś przyszpącić.
Throwing fire. Grenade out.
Nie, no raczej nikogo już tu nie będzie.
Throwing smoke. Deploying flashbang.
Tu nie ma gościa. Chyba go nie ma po lewej. A, plecy zrobił za ten czas. A i tak go gdzieś ubiliśmy. pięćdziesiąt trzy w dwóch. pięćdziesiąt trzy w dwóch ten gość był obity. A bo ja się z dwoma prawdopodobnie strzelałem. Najpierw z jednym dostał pięćdziesiąt trzy, a później drugi przyszedł, dostał łeb. Dobra, musimy po stronie Terro coś ugrać.
Come on, come on, let's go!
Dobra, leci flash short dla wszystkich. Nice.
I'm planting.
Maybe behind. <laughs>
Nice.
Run, little girls, run!
No i wygrał, wygrał młody rundę.
He try kill me, Zeus.
So we killed him. Nice.
Mm.
Good choice.
What the fuck? I think he's shitty.
Trzeba przyspieszyć.
Grenade out! Activating the bomb.
Dobra.
Nice.
Dobra, mamy to. Runda wygrana. Trochę się z gościem tu zabawiliśmy. Ale się udało. Gość coś tam krzyczy na czacie, ale no. Nie obchodzi nas to. Co on sobie tam pokrzyczy?
I'm throwing fire. Smoke! Grenade!
One was there.
I'm throwing a flashbang.
And one from behind, maybe?
I like now. Then.
I'm planting the bomb.
Nice. No i kolejna runda się udało. Udało się wygrać. Po, po Terro łatwiej trochę jednak koniec końców na ten moment. Przynajmniej nam tak wychodzi łatwiej. Po Terro. Młody się też coś rozgrzał, tutaj strzela teraz. Jest bardzo dobrze.
Smoke!
Nie wiem, gdzie ten smoke poleci, ale trzeba próbować wszystkiego. O, nie tak źle do końca.
And.
And one more.
Oh fuck.
Welcome.
A, tam było widać gościa. Nie widziałem, że za tą siatką w ogóle on może być. Z tej perspektywy powiem wam, nie wiedziałem, że tam on może być. Kompletnie nie wiedziałem. Zdupcyłem przez to. My bad, my bad. Oj, aj, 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 aj. Myślałem, że tylko tam z prawej strony może mu łeb wystawać.
Can no, no.
Dobra, próbujmy A W P. Spróbować nie zaszkodzi. Nic więcej niż dyntka to, to się nie wydarzy. Nie trafiłem go niestety. One was there. Dobra, uciekam, moi drodzy. Nie, wskoczyłem na to. Nie, wskoczyłem na schodek, żeby uciec szybciej, a drugi już był przy drzwiach. Powiem wam, zapominam o tych drzwiach cały czas. Cały czas te drzwi po prostu mnie kosztują życie. Że faktycznie tymi drzwiami da radę nieźle skrócić. O Jezu, znowu nie mogę ruszać myszką.
Wait, wait, wait. No, what the fuck?
Dobra, dał mi smoła. Nie, no powiem wam, w tym momencie w ogóle G G. W tym momencie w ogóle myszką nie mogłem ruszać normalnie. Już stwierdziłem, że strzelam tylko do jednego, o, znowu. Nie, no ta, ta, nie, nie wiem, co mam robić. Ten prąd jakiś, ale jak to zrobić? Jak sprawdzić w ogóle, czy jest problem z napięciem przeskakującym? Nie mam bladego pojęcia.